Sikorski mógł być prezydentem. Naprawdę niewiele brakowało, abyśmy uniknęli katastrofy w postaci prezydentury Karola Nawrockiego. Dlaczego to się jednak nie wydarzyło i dlaczego wystartował Trzaskowski, dlaczego wybory przegrał? O tym w dzisiejszym odcinku. Serdecznie zapraszam. Cześć, z tej strony Kamil Jastrzębski, samorządowiec, radny, komentator sceny politycznej, w wolnych chwilach również amatorski aktor, a także model. Słuchajcie, chciałbym nagrać odcinek na temat tego, co ostatnio bardzo leży mi na sercu i co wynika z pierwszych tygodni prezydentury Nawrockiego, mianowicie na temat tego, czy dało się właśnie tym wydarzeniom zapobiec. Czy Nawrocki faktycznie musiał być prezydentem i czy Trzaskowski po pierwsze był skazany na porażkę, a po drugie, czy innym, lepszym kandydatem przeciwko Nawrockiemu nie byłby pan minister Sikorski. Na ten temat y, udało się nagrać film z Piotrem Napierałą, którego serdecznie pozdrawiam z tej strony. Link do tego materiału, do tego live'a zostawię oczywiście w komentarzu i w opisie tego filmiku. No i właśnie podczas tego, y, tego live'a, podczas tej rozmowy wymieniliśmy wiele argumentów na temat kampanii Rafała Trzaskowskiego, ale też na temat scenariusza alternatywnego, w którym to Sikorski byłby kandydatem na prezydenta. Tam powiedzmy, że Piotr miał trochę inną perspektywę, jeżeli chodzi o ocenę szans kandydatów. Natomiast i moja, i jego wizja były podparte dość solidnymi argumentami. Dlatego przedstawię nie tyle argumenty za tym, czemu Sikorski moim zdaniem byłby lepszym kandydatem na prezydenta i by prezydenturę wygrał, ale też opowiem, dlaczego moim zdaniem to się nie wydarzyło, dlaczego Sikorski kandydatem nie został i dlaczego Platforma postawiła na Trzaskowskiego i dlaczego to był błąd. Zacznijmy więc od rzeczy oczywistej, czyli od prawyborów, które odbyły się jesienią poprzedniego roku w Koalicji Obywatelskiej. Co istotne, większość aktywu partyjnego w tym ugrupowaniu, mówiąc delikatnie, no nie przepada za Sikorskim. Albo może nie, że nie przepada, ale to nie są fani Sikorskiego. To są zdecydowanie ludzie bardziej szanujący i bardziej doceniający Trzaskowskiego, a dzieje się to w moim przekonaniu z dwóch rzeczy. Może nawet z trzech. Pierwsza to jest większa bliskość ideowa do, w cudzysłowie, jądra Platformy. No bo obecnie Platforma stała się partią bardziej centrolewicową, centroliberalną, no do tego rysu bardziej pasuje Trzaskowski niż Sikorski. No więc to siłą rzeczy jest po prostu temu człowiekowi, w sensie Trzaskowskiemu, bliżej do tego rysu światopoglądowego. Po drugie, w Platformie panowało takie przekonanie, dość jakby emocjonalnie uzasadnione, ale nie wiem czy merytorycznie, że Trzaskowskiemu się prezydentura w cudzysłowie należy. No bo co prawda poległ pięć lat temu w wyborach z Andrzejem Dudą, ale wtedy właśnie diagnozowano, że porażka była spowodowana no, głównie tym, że PiS zawłaszczył większość aparatu państwa I, i że w sytuacji, w której ten aparat przestaje być w rękach PiSu, a więc mamy obecny układ koalicyjny, prawda, bez PiSu jako partii rządzącej, no to Trzaskowskiemu nie będzie trudno, żeby te wybory wygrać, bo szanse będą bardziej wyrównane w stosunku do wyborów poprzednich. Okazało się oczywiście to nieprawdą, ale do tego jeszcze wrócę. No i trzecia rzecz to fakt, że Sikorski jest trochę takim, powiedziałbym, one man army, jest takim bardziej self-made'em. Jakby on oczywiście jest z Platformą za pan brat, on tych ludzi wspiera i vice versa, on się do nich przyznaje i tak samo w drugą stronę, ale on nie jest, że tak powiem, człowiekiem z partii w tym sensie, że nie jest super aktywny w ramach życia strukturalnego w tym ugrupowaniu. Trzaskowski jako wiceprzewodniczący, Trzaskowski jako prezydent Warszawy, jako osoba, która kandydowała w poprzednich wyborach i samorządowych, jeszcze w dziesiątym, przepraszam, dziesięć lat temu, w piętnastym roku w wyborach parlamentarnych, jest bardziej z tą strukturą zżyty i Trzaskowski jest siłą rzeczy trochę bliżej serc i bliżej świadomości członków Platformy. Dlatego oni postanowili w większości, w zdecydowanej większości, bo tam było chyba siedemdziesiąt parę procent, że kandydatem tej partii na prezydenta będzie Trzaskowski. Co więcej, wtedy była również opcja alternatywna. Oczywiście nie chodzi mi o samo nazwisko Sikorskiego, ale też o narrację. Mianowicie chodziło o to, aby Sikorski był kandydatem nie tyle samej Koalicji Obywatelskiej, co całego rządu. Stała za tym taka logika, co prawda ona nie wynikała z tego, co mówiono, mówiono w Platformie, tylko w innych partiach koalicyjnych, ale mniej więcej sparafrazuję tę logikę. Chodziło o to, że jeżeli wybory prezydenckie będą miały charakter plebiscytu nad rządem Tuska, to wypada dać tylko przedstawiciela tego rządu i taką osobę, która w opinii publicznej sprawuje się najlepiej. I może to jest ocena zbyt indywidualna, zbyt osobista, którą teraz wygłoszę, ale jestem zdania, że najlepiej ocenianym ministrem w rządzie obecnej koalicji jest właśnie pan Sikorski. Obecnie już nie minister, znaczy minister plus wicepremier. Biorąc pod uwagę charakter resortu, biorąc pod uwagę jego C V, biorąc pod uwagę też jego sposób funkcjonowania, sposób bycia w polityce, jestem w stanie się założyć, choć oczywiście znowu to jest nieweryfikowalne, tak jak to powiedział Piotr Napierała, tak jakby nie ma świata, w którym Sikorski kandyduje na prezydenta w tym rozdaniu, no po prostu on się nie wydarzył, prawda? Więc trudno porównywać te timeline'y. Ale jestem w stanie się założyć, że on miałby łatwiej w budowaniu narracji, biorąc też pod uwagę to, w jakich czasach żyjemy i że teraz głównym tematem przewodnim kampanii, a także narracji politycznej jest bezpieczeństwo. Przewodnim tematem kampanii w dwudziestym roku były sprawy dotyczące na przykład praworządności, europejskości, też w tym momencie powtórzyły, ale w trochę być może innym wydaniu. Były podnoszone również kwestie praw mniejszości, na przykład społeczności L G B T. I w tych obszarach Trzaskowski, zgodzę się, jest po pierwsze bardziej wiarygodny, a po drugie bardziej naturalny.
Natomiast w logice kampanii dwudziestego piątego roku bardziej wiarygodny i naturalniejszy w swoim funkcjonowaniu byłby minister Sikorski. I to jest kwestia dotycząca jakby rzeczy personalnych. Ale kwestia dotycząca odbioru przez społeczeństwo i przepływów elektoratów, a także emocji tych elektoratów jest nie mniej istotna. Dlaczego? Bo wiemy już post factum, więc znowu łatwo gdybać, ale no mimo wszystko posłużę się takim, mm, takim rozumowaniem. Wiemy post factum, że o tym, kto został prezydentem, w dużym stopniu zdecydowali wyborcy Konfederacji oraz Brauna, czyli mówiąc wprost Mentzena oraz Brauna. dwadzieścia jeden procent y, jako pula do wzięcia z tych dwóch kandydatów. Ja ani Mentzena, ani Brauna nie lubię, ba nawet ich do końca nie szanuję i uważam, że to są ludzie, którzy szkodzą Polsce. Zwłaszcza Braun. Bo Mentzen jest jeszcze czasami, powiedzmy, no nie powiem, że jest od Brauna mniej zły, ale jego poglądy, mimo że szkodliwe dla państwa, to nie są aż tak szkodliwe, aż tak dramatyczne jak poglądy Brauna. Zwłaszcza w tym wymiarze międzynarodowym. W każdym razie, mimo że ich nie lubię, nie szanuję i nie doceniam, to mimo wszystko jedna piąta, ponad jedna piąta wyborców było właśnie u nich. Bardzo proste pytanie. Kto łatwiej i z większym skutkiem po większą część tych wyborców sięgnie? Czy centrolewicowy prezydent Warszawy, czy być może bardziej centroprawicowy, zahartowany dosłownie w boju, dosłownie w walce, bardziej konserwatywny minister Sikorski? Bo na przykład spotkałem się z taką tezą i znowu jakby nieweryfikowalną, prawda, ze strony innych osób, też między innymi ze strony Piotra Napierały, którego po raz kolejny tutaj wspominam i po raz kolejny pozdrawiam, że w tych wyborach należało też mobilizować bardzo mocno wyborców centrolewicy i lewicy, bo od nich też ten wynik zależał i mógł zależeć w tym potencjalnie hipotetycznym scenariuszu, a o których Sikorski miałby trudniej. Tyle, że Trzaskowski również po tych wyborców nie tyle, że nie sięgnął, co nie wykorzystał tej puli. Dlaczego tej puli nie wykorzystał? Bo on, musząc iść w prawo po wyborców Mentzena i Brauna, utraci swoją autentyczność centrolewicową, więc ani tych wyborców Brauna i Mentzena nie zyskał tym ruchem, ani też nie zmobilizował wyborców lewicy, dla których jego wizerunek stał się już mniej autentyczny, mniej wiarygodny. Gdyby identyczny ruch wykonał Sikorski, to byłby on podwójnie skuteczny. Dlaczego podwójnie skuteczny? Bo po pierwsze, miałby większy zysk w elektoracie centroprawicy i prawicy, czyli Mentzena i Brauna, a po drugie, wyborcy lewicy nie mieliby aż tak dziwnego odruchu wyborczego i nie mieliby aż tak dziwnych emocji związanych z tym, że Sikorski trochę prawaczy, no bo on generalnie prawaczy, w cudzysłowie prawaczy, tak oczywiście mówię publicystycznie, bo taki jest, bo taki jest jego charakter światopoglądowy, na tym się jego polityka, jego jakby struktura ideowa w dużym stopniu opiera. On jest konserwatystą bardziej niż, niż lewicowcem. No więc osoby z lewicy nie miały prawa, by mieć pretensji do, do Sikorskiego o to, że on realizuje swoją agendę. A przy tym dla lewicy jest cały czas, mimo że oczywiście ta najbardziej zdecydowana lewica mogłaby kręcić nosem na przykład na jego przeszłość w rządzie PiSu. Aczkolwiek po pierwsze, wielu polityków, również po stronie koalicji rządzącej obecnej, liberalnej, ma swoją przeszłość gdzieś obok PiSu, czy nawet w PiSie. To jest jedna sprawa. A druga sprawa, jaką oni mieliby alternatywę? Czy naprawdę wyobrażacie sobie, że wyborcy Zandberga i Biejat szturmem, i jeszcze na przykład Senyszyn, tak, szturmem hurtowo głosują na Nawrockiego, bo Sikorski x lat temu powiedział coś, co im się nie podoba? Oczywiście jakieś pojedyncze osoby na pewno by się znalazły, ale wiemy dobrze z sondaży, wiemy dobrze też z nastrojów społecznych, że miażdżąca większość wyborców lewicy i centrolewicy i tak by zagłosowała na Sikorskiego. Więc po tej stronie sceny politycznej Sikorski nie miałby praktycznie żadnych strat albo naprawdę bardzo minimalne w stosunku do Trzaskowskiego, ale miałby olbrzymi zysk po stronie centroprawicowej i prawicowej. Bo powtarzam, można się obrażać na prawicę i ja jestem generalnie w cudzysłowie obrażony i się z nim nie zgadzam, ale znowu oni stanowią na tyle istotną część sceny politycznej, że nie można tworzyć scenariuszy wyborczych i kalkulacji wyborczej bez uwzględnienia tego, że tam również warto trochę tych głosów zebrać. Trzaskowski zebrał minimalną ilość tych głosów. Naprawdę tam były jakieś znikome, znikome proporcje. Przyznaję się bez bicia. Ja również, trochę może sobie racjonalizując wtórnie i być może trochę mm, pomagając sobie psychicznie, ale też byłem zdania, no, że może ten Trzaskowski tych wyborców prawicowych też będzie w stanie lekko zmobilizować. Niestety to się nie wydarzyło. On tych wyborców prawicowych nie zmobilizował. Przeciw, przeciwnie, on tam zdecydowanie, w zdecydowanej większości dostał, dostał baty po tej stronie. I dlatego przegrał. Oczywiście Sikorski ma pewne cechy i w biografii, i w osobowości, które mogłyby mu utrudnić. Na przykład to, że on na przykład do tej pory na prezydenta nie kandydował. Trzaskowski na prezydenta kandydował, przegrał, co prawda, ale oczywiście warunki były z oczywistych powodów dla niego nieprzychylne, ale już ten szlak przeszedł, już wie, jak kampania prezydencka wygląda, jak on na to reaguje, więc był jakiś punkt odniesienia, żeby kampanię prezydencką pięć lat później, czyli w obecnym roku, poprowadzić lepiej. Fakt, że jej nie poprowadzą lepiej, prawda, jest sprawą wtórną. Ale fakt, że myślano, że można ją lepiej poprowadzić, było sprawą pierwotną i sprawą dla mnie dość logiczną, bo tak, bo takie myślenie mogło zaistnieć. Natomiast Sikorski na prezydenta do tej pory nie kandydował, bo już raz prawybory z Komorowskim przegrał w Platformie.
Później kandydował, prawda, w jedenastym roku do Sejmu, później w piętnastym roku się na chwilę wycofał, w dziewiętnastym kandydował do Europarlamentu skutecznie z Koalicji Europejskiej, no i później po tym, jak e, zmieniła się władza w Polsce, został ministrem spraw zagranicznych po raz kolejny. Więc on owszem również wygrywał wybory najwyższej rangi, on również wygrywał wybory o najwyższym charakterze prestiżu, ale jednak tych wyborów prezydenckich, a więc absolutnej korony, że tak powiem, nigdy nawet nie założył, a nie ma możliwości jej założyć. I to mogło stanowić argument obawy wobec jego reakcji na kampanię prezydencką. Ja się z tym zgodzę, że jego kandydatura byłaby obarczona również problemami i ewentualnymi minusami, których teraz po czasie nie dostrzegamy i które, albo które na przykład nie tyle nie dostrzegamy, co które bagatelizujemy, bo uważamy, że byłyby one zdecydowanie mniejsze i mniej istotne niż te plusy. To jest normalny mechanizm psychologiczny, że my teraz chcemy sobie na sto procent wmówić, że Sikorski by na pewno wygrał. Ja nie mówię, żeby wygrał na pewno. Nie mówię, że to jest pewne, że gdybyśmy cofnęli się w czasie, już prawie że o rok, i gdyby tam, prawda, w wyborach, prawyborach Platformy wygrał Sikorski i potem w maju tego roku konfrontował się z Nawrockim, to na pewno on wyszedłby zwycięsko. To nie jest pewne, ale w moim najszczerszym przekonaniu i najszczerszej analizie jest to bardzo prawdopodobne. Jest to bardzo prawdopodobne, że on byłby teraz prezydentem Polski i uchroniłby kraj przed prezydenturą Nawrockiego. Powiem więcej, dlaczego to jest prawdopodobne? Bo skoro wiemy, to już powiedziałem parę minut wcześniej, że wybory odbyłyby się w logice, w logice plebiscytu nad rządem, to gdyby Sikorski nie miał kontrkandydatów z innych partii koalicji rządowej, to w pierwszej turze miałby nie przewagę dwóch punktów procentowych, czy tam półtora, tak jak to miał Trzaskowski w rzeczywistości, tylko miałby tę przewagę zdecydowanie wyższą. I to psychologicznie ustawiłoby go w lepszej sytuacji przed pierwszą, przed drugą turą. Oczywiście ta przewaga też jakby jest matematyczna, to jest zjawisko na papierze, a niekoniecznie w emocjach społeczeństwa, ale w emocji kandydata ta przewaga by zaistniała. Przed drugą turą w wyborach dwudziestego roku Andrzej Duda miał olbrzymią przewagę procentową w punktach procentowych. I później też wygrał minimalnie, tam, znaczy minimalnie, no w polskich warunkach to nie jest do końca minimalnie. pięćdziesiąt jeden do czterdziestu dziewięciu to też nie jest taka przewaga o włos, przynajmniej jeżeli chodzi o liczby bezwzględne. Ale chodzi mi o to, że przewaga matematyczna po pierwszej turze dotyczy właśnie bardziej kwestii psychologicznych, mentalnych niż kwestii matematycznych. I po tę przewagę psychologiczną można było sięgnąć. Można było sięgnąć, wystawiając Sikorskiego, który byłby prawdopodobnie w stanie, albo on osobiście, albo swoim autorytetem, swoim, po prostu swoją postawą, swoją osobistością przekonać innych polityków koalicji rządzącej do niewystawiania kontrkandydata z tej puli centrowo-lewicowej czy liberalnej, jak zwał, tak zwał.
I mielibyśmy zupełnie inny scenariusz. Ale inny scenariusz by zaistniał również wtedy, gdyby PiS zareagował inaczej na Sikorskiego niż zareagował na Trzaskowskiego. Bo PiS, dowiedziawszy się, że Trzaskowski będzie kandydatem, wystawił Nawrockiego. Czyli takie, powiedzmy, światopoglądowe i personalne przeciwieństwo. Czyli mamy z jednej strony kandydata Wielkiego Miasta, Warszawy, liberała, z drugiej strony kandydata wszystkich, w cudzysłowie wszystkich, czyli bardziej tych, powiedzmy, konserwatywnych Polaków, kandydata bardziej o nastawieniu tradycjonalistycznym, religijnym i tak dalej, i tak dalej. Gdyby kandydatem na prezydenta z nadania Platformy był Sikorski, to być może PiS wystawiłby kogoś innego, na przykład Czarnka, czyli też takiego politycznego wojownika, który nie boi się powiedzieć czegoś mocnego, prawda? Albo w drugą stronę wystawiłby kogoś bardziej właśnie takiego ugrzecznionego, bardziej koncyliacyjnego, jak na ich warunki, jak na ich postrzeganie polityki. I kto wie, czy wtedy ten kandydat PiSu nie znalazłby formuły, aby z Sikorskim sobie poradzić. Też tego nie wiem. To znowu jest, powtarzam po raz kolejny, nie do udowodnienia. Więc to, co teraz robię, jest pewnego rodzaju political fiction, jest czymś, co trzeba brać z dystansem. Ja teraz nie mówię, że trzeba od A do Z zganić wszystkich w Platformie. Tylko mówię, że z tych sytuacji, z tych wydarzeń warto wyciągnąć wnioski. Nie tylko w Platformie, ale w całej koalicji rządowej po stronie liberalnej. Jakie personalia i przede wszystkim jakie strategie działają lepiej, a jakie gorzej. Bo jak już Trzaskowski tym kandydatem został, to dalej w moim przekonaniu miał duże szanse na prezydenturę. Nie był wcale na przegranej pozycji. Tylko że sztab Trzaskowskiego, no mówiąc delikatnie, sprawy nie ułatwił. Był to sztab skonstruowany z ludzi o, w mojej ocenie, wątpliwych kompetencjach politycznych, wątpliwych kompetencjach P R-owych, wizerunkowych, ludzi, którzy nie rozumieją emocji elektoratów, ludzi, którzy się zbyt zapatrzyli w Warszawkę i to znowu, żeby nie było, że ja tutaj uprawiam jakiś klasizm w dół, prawda, że jakby nienawidzę Warszawy, a lubię Polskę powiatową. Nie o to mi chodzi. Chodzi o to, że innymi tematami, innymi problemami żyją ludzie w Warszawie, na Wilanowie i tak dalej, a innymi tematami żyją ludzie jakby z całym szacunkiem, tak, w Ustrzykach Dolnych na przykład. To są inne emocje tak samo. I ktoś, kto większość swojej kariery takiej właśnie zawodowej, politycznej skupiał wokół wielkich miast, nie do końca ma możliwość wczucia się w te tematy mniejszych ośrodków, nawet nie miejskich, właśnie wiejskich, małych miejscowości. A to tam wygrywa się wybory cały czas. Ludzie Sikorskiego z dużym prawdopodobieństwem mieliby większą szansę, aby ten temat wyczuć.
Bo Sikorski się otacza trochę po prostu inną, że tak powiem, grupą nie tyle poglądową, co grupą w stylu bycia w swojej karierze politycznej. Powtarzam, on jest one man army, co nie oznacza, że nie ma wokół siebie całej grupy osób. To są ludzie, to są ludzie mocni, ale ludzie, których Sikorski selekcjonuje, których ludzi weryfikuje, których Sikorski weryfikuje również pod kątem C V, pod kątem osiągnięć, a z całym szacunkiem do sztabu Trzaskowskiego, z całym olbrzymim szacunkiem do pani Paprockiej. Kim ona jest wizerunkowo, P R-owo, politycznie, przy jej vis-a-vis po stronie PiSu, po stronie właśnie kandydata Nawrockiego, czyli przy Bielanie. Bielanie, którego, powtarzam, też nie trawię, którego uważam za człowieka szkodliwego dla Polski, którego uważam za osobę robiącą więcej złego niż dobrego dla naszego kraju. Ale on politycznie na poziomie kampanii wyborczych, na poziomie swoich osiągnięć właśnie tych typowo kampanijnych, ma do pokazania tyle, a pani Paprocka z całym szacunkiem tyle. Puszczenie ich w konfrontację, puszczenie Paprockiej na Bielana było od początku błędem. Na Bielana trzeba puścić zawodnika podobnego kalibru, podobnej, w cudzysłowie, politycznej wagi ciężkiej. A Paprocka polityczną wagą ciężką nie jest. Więc szacunek i w ogóle słowa uznania, że udało jej się osiągnąć sukces w polityce warszawskiej, że tam była przy Trzaskowskim, czy jest przy Trzaskowskim i dalej, powiedzmy w cudzysłowie, ogarnia sprawy stołeczne. Okej, to też jest sztuka, to też jest trudne i nie każdy byłby w stanie to zrobić. Tylko Warszawa to nie jest cała Polska. Naprawdę. Wiem, że ten wniosek może być dla takich twardych zwolenników Trzaskowskiego jakby nie do przyjęcia, nie do zaakceptowania, ale dokładnie tak to wygląda. Warszawa to nie jest cała Polska. Wybory w Warszawie wygrywa się innymi emocjami, innymi sposobami niż wybory ogólnopolskie właśnie w skali całego kraju. Dlatego uważam, że choć nie ma co przesadnie jakby walić w ten sztab i nie ma co e, teraz ich stawiać pod pręgierz, tak istnieje przestrzeń do dyskusji, do zadawania sobie pytań po stronie demokratów, po stronie liberałów. Co poszło nie tak? Czy przypadkiem nie dało się tego rozegrać lepiej? Czy nie było lepszego kandydata? Czy Sikorski nie miałby większych szans? I ja powtarzam swoje zdanie sprzed jeszcze początku, z początku tego filmu. Uważam, że Sikorski wygrałby wybory prezydenckie przeciwko Karolowi, Karolowi Nawrockiemu. To jest moje zdanie. I teraz to Sikorski by nas reprezentował na zewnątrz, nie jako minister, ale jako prezydent. Sikorski byłby naszą twarzą na arenie międzynarodowej. Sikorski godnie przedstawiałby nasze, nasze stanowiska Nasze kierunki polityki, chociaż oczywiście konstytucyjnie to rząd wykonuje politykę międzynarodową, to jest jasne, prowadzi politykę międzynarodową, ale prezydent jako głowa państwa nie może być od tego odcięty i wiemy, że on w duecie, z, znaczy może nie w duecie, ale w takim pakiecie z rządem, który jest po jego stronie, tak, z rządem liberalnym, zrobiliby dla Polski o wiele, o wiele więcej dobrego niż prezydent Nawrocki, którego nie lubię, ale jednak po prostu szanuję funkcję, więc nie będę się jakoś w złych słowach takich na poziomie właśnie języka do niego odnosił, po prostu no, głowa państwa jednak mimo wszystko, z całym bólem to mówię, ale te wybory wygrał. Ale on, nawet gdyby nagle zmienił swoje poglądy na wiele spraw, nawet gdyby nagle zmienił swój styl bycia, to samej zasady, że idzie w kontrze do rządu, nie jest w stanie zrobić tyle dobrego, co byłby w stanie zrobić Sikorski na tym stanowisku. I co byłby w stanie zrobić Trzaskowski, gdyby jego sztab nie zawalił wyborów. Po prostu. Słuchajcie, to jest chyba najdłuższy do tej pory film na tym kanale. Już ponad dwadzieścia minut mówię, co też pokazuje, jak istotny jest to dla mnie temat, jak bardzo chciałem się w tym właśnie obszarze wygadać. Jeżeli Was to zainteresowało, jeżeli mój monolog okazał się dla Was ciekawy, to jest mi bardzo z tego powodu miło. I proszę Was o subskrypcję, proszę o polubienie filmiku, o przekazanie dalej, może akurat Wasi znajomi, nie wiem, rodzina, bliscy chcieliby również takiego monologu posłuchać. Zakładam, że on jest dosyć koneserski i że nie każdy będzie fanem takiej formuły, ale no kto wie, trzeba próbować różnych rozwiązań. Wyczekujcie kolejnych materiałów, będzie ich coraz więcej, ponieważ widzę, że te zasięgi wyglądają naprawdę sensownie i że mój przekaz do kogoś trafia, i że to nie są puste kliknięcia i puste subskrypcje. To też dziękuję Wam za zaangażowanie i za realne, w cudzysłowie, życie na moim kanale. I do następnego razu. Z Wami się żegnam i wyczekujcie następnych publikacji. Trzymajcie się, na razie.